Na kolejnych ujęciach zmodernizowany dworzec Łódź Fabryczna, rysunek planowanej infrastruktury kolejowej w Łodzi, teren budowy tunelu średnicowego, ciężarówki wiozące autostradą fragmenty urządzeń wiertniczych. Wizualizacja stacji Łódź Śródmieście. W betonowym szachcie tarcza do drążenia tuneli. Na tle mknącego pociągu żółty napis na turkusowym tle Łódź po kolei. Słoneczny zimowy dzień prowadząca na peronie.
Przez cały rok PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. prowadziły w województwie łódzkim liczne inwestycje. To nie był łatwy czas, ale obfitował w nowe rozwiązania, które mają na celu poprawę bezpieczeństwa i komfortu podróżnych. Dziś w programie Łódź po kolei sprawdzimy, co udało się zrobić w tym roku. Ja nazywam się Martyna Kowalczyk. Zaczynamy!
Na kolejnych ujęciach elementy infrastruktury kolejowej, nowy peron na przystanku Łódź Retkinia, teren budowy tunelu średnicowego. Arnold Bresz, członek zarządu PKP Polskich Linii Kolejowych S.A.
To był trudny rok. Jesteśmy na etapie podsumowań i razem z branżą wspominamy czasy, jak z trudem przechodziliśmy przez pandemię, jak sobie radziliśmy, jak sobie życzyliśmy w zeszłym roku lepszego 2022 i zaskoczyła nas sytuacja związana z wojną i reperkusje dla gospodarki wynikające z tej sytuacji. Radzimy sobie oczywiście, budowy nie stanęły, ale obserwujemy, tak jak cała gospodarka, skutki nowej sytuacji, skutki wzrostów cen, skutki ograniczenia pracowników na przykład z Ukrainy w niektórych branżach, ale budowy pracują.
Prace trwają m.in. przy budowie łódzkiego tunelu średnicowego, który połączy stację Łódź Fabryczna ze stacjami Łódź Kaliska i Łódź Żabieniec. To jedna z największych inwestycji infrastrukturalnych w kraju. W tym roku byliśmy świadkami ukończenia kolejnego etapu prac. Faustyna, czyli mniejsza maszyna TBM, wydrążyła pierwszy tunel, a później wyruszyła w dalszą drogę.
Budowa, którą udało nam się utrzymać mimo wielkich problemów wykonawcy. Dobrą informacją z tego roku jest osiągnięcie porozumienia z instytucjami finansującymi, także ten wykonawca, który boryka się z problemami finansowymi, dostał zastrzyk finansowy, co pozwoliło mu na kontynuowanie prac. W tej chwili obie tarcze drążą swoje tunele i można powiedzieć, że jedna i druga tarcza wykonała połowę swojej roboty. Z punktu widzenia takiego podsumowania stanu realizacji tego kontraktu mamy około 40% zaawansowania prac. Oczywiście musimy skończyć budować tunele, potem będziemy je wyposażać, a potem będziemy określać daty, kiedy udostępnimy je do eksploatacji.
Nie do poznania zmieniła się Łódź Kaliska. Do użytku pasażerów oddano zmodernizowane perony, a dzięki przebudowie wiaduktu wschodniego zwiększyła się przepustowość stacji.
Stacja Łódź Kaliska to jest też jedna z największych naszych inwestycji na dużych stacjach w Polsce. Też zmiana tej stacji w zakresie dostępu dla podróżnych i też dla nas jako zarządcy infrastruktury w zakresie organizacji pracy tej stacji. To jest jedna z większych inwestycji w Polsce.
Równie ważne są też te mniejsze inwestycje, na przykład budowa nowych przystanków na terenie województwa łódzkiego.
To są zadania prowadzone na liniach regionalnych, nie z takim rozmachem, nie są tak innowacyjne jak to zadanie w tunelu, ale równie ważne, bo poprawiamy dostępność do kolei w województwie łódzkim. No, to jest misja nasza jako zarządcy infrastruktury, którą realizujemy wspólnie z organizatorem przewozów.
Janusz Malinowski, prezes Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej.
Mogliśmy ustawić takt pociągów godzinny, półgodzinny, stałe godziny, stałe końcówki minutowe. Wzrost liczby pasażerów 2022 roku do 2019, czyli do roku przedpandemicznego, w Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej wynosi plus 47%.
Arnold Bresz.
W województwie łódzkim ta współpraca jest wyjątkowo dobra, bo razem z marszałkiem mamy szersze horyzonty i patrzymy na przyszłość.
A w przyszłości mieszkańcy województwa łódzkiego mogą spodziewać się komunikacyjnej rewolucji. Region jest jednym z największych beneficjentów rządowego programu Kolej Plus. Nowa linia połączy Wieluń z resztą regionu. Pociągi wrócą na odbudowaną trasę Piotrków Trybunalski-Bełchatów. Zmodernizowana zostanie też linia kolejowa z Tomaszowa Mazowieckiego do Skarżyska Kamiennej.
To są rzeczywiście potężne inicjatywy, tak jak ta na odcinku Piotrków-Bełchatów, tak ta druga, która zupełnie łączy, że tak powiem, odcinek, który gdzieś tam ciągle w jakichś planach powstawał i ciągle nigdy go nie można było zrealizować, tak przecież my go już dzisiaj też mamy.
Grzegorz Schreiber.
Myślę oczywiście o skomunikowaniu Wielunia z linią 131. Bardzo ważna, absolutnie ważna inicjatywa, to jest budowa w zasadzie w tamtym wypadku nowej linii.
To jest wspólne dzieło, na które składa się niezwykle wiele działań i podmiotów, a również wydatkowane są ogromne sumy pieniędzy.
Andrzej Bittel.
Krajowy Program Kolejowy to jest prawie 76 miliardów złotych, z których część jest realizowana, wydatki i inwestycje są realizowane również na terenie województwa łódzkiego, po to, aby przywracać połączenia kolejowe, modernizować linie. Niezwykle ważne jest, aby tworzyć warunki do tego, żeby oferta, z której pasażerowie mogą skorzystać, była dobra, była taka, która ich skłoni do tego, aby przesiąść się z transportu indywidualnego do transportu zbiorowego.
2022 rok upłynął pod znakiem poprawy bezpieczeństwa. W regionie powstają następne bezkolizyjne skrzyżowania kolejowo-drogowe. Modernizowane są też lokalne centra sterowania.
Arnold Bresz.
Krajowy Program Kolejowy, który jest już na ukończeniu, miał takie właśnie podstawowe założenia: poprawa dostępności i poprawa bezpieczeństwa. Ta poprawa bezpieczeństwa to budowa skrzyżowań dwupoziomowych, ale też poprawa sytuacji w miejscach, gdzie pozostają przejazdy w poziomie szyn. Poprawa systemu sterowania ruchem kolejowym to przede wszystkim niezawodność i poprawa efektywności pracy tych urządzeń.
Na kolejnych ujęciach nowo wybudowane wiadukty i droga biegnąca tunelem pod torami, prowadząca na peronie.
To był wyjątkowy rok na torach województwa łódzkiego. W programie Łódź po kolei teraz to wszystko. Do zobaczenia.
Widok z lotu ptaka na stację Łódź Kaliska. Kampania informacyjno-edukacyjna PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. Inwestycje realizowane na łódzkim węźle kolejowym współfinansowane są z programów Unii Europejskiej.